Ostatnie spojrzenie z tarasu za okno na urokliwą przyrodę i zieleń. No generalnie można mieć wrażenie, że to jest lekko został teren przeinwestowany, tak w mojej ocenie. Niunio się wygrzewa na słoneczku pod drzewkami, a my idziemy na Antik Side, tak? Zwiedzać Bartek kazał. No i widzimy spora połać ruinek. Wchodzimy na teren obiektu. Antyczne Side przywodzi wspomnienia i skojarzenia z Nesebarem bułgarskim, tudzież z Sozopolem. Także miłośnicy Bułgarii mogą tu poczuć troszeczkę klimaty zbliżone, tak, swoje ulubione. Można sobie przyjechać, kupić kawałek kolumny. Tu pani pręży ciało, śmiało ciało, tak. I teraz odbudowali to oczywiście w stylu wiernym, zachowując wszystkie jakby elementy oryginalnej zabudowy. Witamy w piętnastym dniu wyprawy. Ostatnie spojrzenie z tarasu za okno na urokliwą przyrodę i zieleń i morze w oddali. Zbieramy się do wyjazdu, opuszczamy gościnne mieszkanie. Ja nie pamiętam, czy je pokazywałem, czy nie, pokażę je jeszcze raz w każdym razie. To był taras, tutaj jest część pokojowa z niedźwiadkiem googlującym, tu jest część jadalniana. Gdyby pogoda nie sprzyjała, to tu się można spożywać jedzenie. Tu jest część kuchenna z dużą lodówką i naszymi klamotami już do wyjścia gotowymi. Tu są drzwi wejściowe. Jedna łazienka z kabiną prysznicową i pokój dla dwójki bądź nawet trójki, jak małe dzieci. Tutaj szafa kryjąca w sobie praleczkę, z której można sko- oczywiście skorzystać. Druga łazienka przy tak zwanym master bedroomie. No i master bedroom, prawda, dla dwóch osób. Wszystko to, jak pisałem na Facebooku, no ale nie każdy Facebooka ogląda, to kosztowało w miesiącu wrześniu trzydzieści trzy euro za dobę.
W związku z tym myślę, cena niezła, jak za taki metraż z takim ładnym tarasem i z takim ładnym widokiem. Tutaj jedyny mankament był taki, myślę, że tu wieczorami w tych okolicznych hotelach i po lewo, i po prawo będących, gdzie głównie przyjaciele, bracia i siostry za wschodniej granicy urzędują. Były różne jakieś wieczory, aktywności, nie wiem jak to nazwać, animacje, sracje, włącznie z jakimiś śpiewami karaoke, w związku z tym każdy hotel leciał na swój własny strój, swoją własną muzykę i trochę to, to tworzyło kakafonię. A tu jeszcze taka knajpka, widzimy, jest, się Sila nazywa. Też lubiła grać swoje, w związku z tym momentami no było trochę tak głośno i wesoło. Natomiast poza tym to generalnie miejsce bardzo fajne i na pewno godne, godne polecenia. Tu jest zejście. Schodki przykryte takim ładnym zadaszeniem, które się obrosło pnączem, więc nie widać tego zejścia. Tam jest na dole budka pana strażnika i tam na dole stoi Niunio, do którego już w tej chwili właśnie wyruszamy. Jest i Niunio, jak mówiłem, koło budki pana ochroniarza. Panowie też bardzo mili, sympatyczni, nawet po angielsku rozmawiający po troszkę, więc to i tak, jak mówiłem, na warunki tureckie unikalna sprawa. Tak na ulicy z poziomu ulicy. Trochę jeszcze sennie wymarle, bo wszyscy na plażę ruszyli, ale po zmroku to ożywa i robi się, powiedziałem, lekko bardziej hałaśliwie. My ruszamy w drogę, bo kolejna miejscówka czeka. Zatem jedziemy. Ostatnie spojrzenie na bezpośrednią okolicę naszego apartamentu. Tak formalnie rzecz ujmując, to jest nie tyle Alanya, co Konakli, tak to się nazywa. Jest to taka pierwsza albo druga mieścinka znajdująca się na zachód od, na północny zachód od Alanii. No i tu widzimy, jest hotelików różnego rodzaju masa. W tym sezonie dominują, jak mówiłem wcześniej, Rosjanie. To troszkę naszych było też słychać, rodaków, ale zdecydowanie w mniejszości byli. Mamy tu raczej głównie all inclusive, tak wygląda na to. No ale też jest taki, taki widzimy przed nami nawet kompleks na wzgórzu apartamentów, tak to wygląda.
Tutaj widzimy, teren jeszcze jest otwarty do inwestycji. To tutaj, co widzimy po lewo, wyglądało puste. Jakbyśmy byli na spacerku dwa dni temu, to wyglądało to puste. Być w sensie puste, w sensie, w sensie no nieużytkowane. Nawet widzimy, że są wszędzie rolety pozasłaniane. No generalnie można mieć wrażenie, że to jest te, lekko został teren przeinwestowany, tak w mojej ocenie, jeżeli chodzi o inwestycje w nieruchomości wszelakie. Tam też w miasteczku były reklamy, że można kupić tu jakieś mieszkania. Nawet, nawet w języku rosyjskim one były, te reklamy. Więc niech to będzie znak, że tu faktycznie to pod tym kątem się, widzimy tutaj coś się wstrzymało w budowie. Więc jakby ktoś chciał, to na Google'ach patrzymy Konakli i sam sobie więcej szczegółów możemy znaleźć. A my teraz w lewo, bo kierujemy się na Konię generalnie. Jeszcze tu zrobimy mały post-, postój w Side, bo nie udało nam się zrobić tego Side, prawda, za dnia, w dniu odwiedzin Diablaków. I dalej Konia i się wbijamy w interior turecki. W kierunku Kapadocji się dzisiaj udajemy. My wciąż na razie jedziemy wzdłuż wybrzeża. Ja tu pokazuję specjalnie te palmy, tą drogę i te obiekty po bokach różne, różniste. Widzimy nawet po rosyjsku napisy są. Proszę bardzo, żeby nie było, że tutaj coś ściemniam. No jest tu bardzo, bardzo fajnie. Bardzo tak jest to jak na warunki tureckie zagospodarowane. A czy jak mówimy, jest to też i fabryka przy okazji turystyczna w tym miejscu, więc kwestia kto co lubi, kto co woli. No są jak zwykle plusy i minusy każdego rozwiązania. Skręciliśmy w lewo, jedziemy do centrum Side. Bo tu Bartek tak zachwalał ten antyczny Side, że po prostu no nie szło sobie odmówić tego dzisiaj. Muzeum w lewo, jak my pojedziemy prosto na razie, ale drugi bieg znajdę w tym samochodzie. Antik Side, no cholera wie, Antik Side, to jedźmy na ten Antik Side może, co w takim razie? Cholera wie, jak tu jechać, no. Niunio się wygrzewa na słoneczku pod drzewkami, a my idziemy na Antik Side, tak? Zwiedzać Bartek kazał. To już, to już to zachwalał, to już nie ma dyskusji, to trzeba.
Zachwalał, to tak.
Chciał, nie chciał.
No mieliśmy to w tabelce naszej.
W tabelce było, no ale, ale teraz to już musi być po prostu. Pytanie pomocnicze brzmi tutaj dla oglądających, jaki jest dominujący kolor aut z wypożyczalni tureckich?
Na pewno nie biały.
No to jakby nawet logiczne jest, prawda, że w tym klimacie
No tak, tak.
biały kolor ma swoje oczywiste zalety.
Tak najbardziej logiczne to.
Widzimy wszystkie możliwe atrakcje na wprost.
A jest.
I pojedziemy na wprost.
Shopping na prawo.
A shopping oczywiście też musi być. Jak to shopping, no. Pierwszy obiekt po lewo. W oddali zdaje się być widać jakiś amfiteatr. A tutaj taka droga dojazdowa na razie jest w klimacie. No i widzimy
Mhm.
spora połać ruinek.
To szpital.
Szpital, ojej.
Czas. No. Ograniczeń. No to ja rozumiem, że pan by zrobił fotę i później tak krzyż chciał, tak?
Pewnie pan tak chciał, no. Amfiteatr z bliska.
Время пить кофе.
Nie. Po pierwsze, nie wolno kopać i szukać skarbów.
Mhm.
A po drugie, nie wolno ich wywozić z kraju.
Mhm.
To powiedziawszy, wchodzimy na teren obiektu.
Nasi też tu są, słychać naszych. Co chwila.
Aż się dusza raduje.
Duma się narodowa tak budzi, że nie tylko za wschodniej granicy przybyli tutaj dzielni odkrywcy, ale i z naszej krainy Lecha Jarosława też przybyli. Wracając na chwilkę jeszcze do nazwy Antik Side, Antik Side, przepraszam bardzo, gdzie Side jest jakby w tym momencie oczywiście nazwą własną, no to wiadomo, że chodzi o antyczne Side.
Mhm.
Natomiast tak językowo bawiąc się, właśnie można to również przeczytać jako Antik Side, czyli jako antyczna strona.
Mhm.
No to taka mała zabawa językowa, natomiast jeśli chodzi o samo Side, antyczne Side, to właśnie patrzyliśmy tutaj sobie z niedźwiadkiem na, na plan tego, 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 tego terenu. Jest taki, taki, taki cypelek, półwysepek i tak to trochę przywodzi wspomnienia i skojarzenia z Nesebarem bułgarskim, tudzież z Sozopolem.
Mhm.
Bo tu się widzimy sporo rzeczy właśnie takie za, za tym płotem na przykład kopię w tej chwili, odkopuję.
Tak.
Ale właśnie widzimy, mamy właśnie tu jest też kolejne to zdjęcie, tak? Jest, jest ten sobie ten, prawda, ten cypelek, prawda?
Mhm.
Tak. Tutaj jest ten amfiteatr, a tam są właśnie te, te zabytkowe rzeczy gdzieś. Czyli taki trochę, taki trochę Nesebar, taki trochę Sozopol bułgarski. I gdzieś tu właśnie w tym wszystkim te, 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 te małe domki, hoteliki, kwatery, jak rozumiem, knajpki też, więc jak to sobie tutaj jeszcze dalej będzie, jak tu ziemia w tym momencie się od, odkopywać, od, odkrywać, swoje oblicze historyczne pokazywać, no to myślę, że czasem to się ma szansę w bardziej popularną miejscówkę turystyczną przekształcić, prawda?
O, właśnie tu się odkrywa. Mhm.
O, tu widzimy kolejne, kolejne jakieś wykopaliska, troszkę gruzu odkopanego,
Kolumienek.
kolumienki, tak? Więc to taki ma, ma to klimacik bardziej historyczny, nawet zabudowa taka troszeczkę, powiedziałbym, bułgarska, tak? Nesebersko-sozopolska z drewnianymi elementami. Także miłośnicy Bułgarii mogą tu poczuć troszeczkę klimaty zbliżone, tak, swoje ulubione. Acz flaga oczywiście widzimy jest tu w tle absolutnie nie bułgarska. Teraz tak, ciekawostka jest taka, że jak tutaj odkopywują, odkopywują, odkopują <laughs> stopniowo różne rzeczy, a potem właśnie jak coś odkopią, to tak jak tutaj widzimy ładnie przykrywają to szkłem, że można było po tym tutaj sobie normalnie chodzić i podziwiać to, co pod spodem zostało odkopane. Ciekawa koncepcja. Widzimy, pan ma sklepik na fundamentach ruinki.
Tak, bardzo przyjemne, ciekawe miejsce.
Godne polecenia.
Godne polecenia, zgadzamy się.
Też masz.
Tu mamy kolejny przykład jakiegoś szkła
Ale to jest coś chyba morskiego.
morskiego. O, to można wychodzić. Tylko jak to pod tym szkłem rośnie?
Chyba jakaś roślinność taka.
Roślinność, no z całą pewnością roślinność, tylko że ona się tak nie dusi tam pod tym szkłem. To jest pytanie. No i może. Może, może, może tak trochę też tu bułgarsko wygląda, bym powiedział. No i zbliżamy się do czegoś, co było nazwane Temple of Apollo. Tak. To widzimy skład materiałów budowlanych. Można sobie przyjechać, kupić kawałek kolumny. Nie wiem, czy oryginalne, czy podróby, cholera wie. Made in China. A tu, prawda, widzimy, jest sobie. Idziemy na falochron. To niedźwiadki zawsze muszą się wgramolić na jakiś falochron, jaki takowy występuje, żeby zobaczyć, co z tego falochronu widać.
Gram.
Wypatrujemy to intensywnie hotelu Diablaków i wychodzi nam, że co, że to gdzieś tam powinno być, tak? W tamtym mniej więcej powinno być miejscu. A tutaj, proszę Państwa, widok na marinę otoczoną falochronem i to to cudo piękne po prawo na wprost. Bardzo przyjemna tutaj ta promenada nad mariną.
Wieczorem musi być tu ładnie.
Tak. Tu pani pręży ciało, śmiało ciało, tak. Mało latarni tego nie, nie przewróci.
A niedźwiedź takich zdjęć nie chce robić. Bo nie, bo nie wyglądam tak jak ta pani ładna.
Nie chcę takich zdjęć. Oj, tam niedźwiedź to, to wygląda jak niedźwiedź, jak niedźwiadek znaczy się. A pani wyglądała jak ten, jak.
O, tu widzisz, tu jest kolejna pan, zobacz. Zobacz, jak pan swoją kobietę.
A dookoła ze wszystkich stron trzy D będzie miał.
O, o.
On potem sobie na drukarce tej trzy D wydrukuje.
trzy D. Będziesz miał w oryginale.
A.
A czy będzie jak w oryginale z tą, z tą zaletą, że będzie, nie, nie będzie mówiło? Czy będzie wersja ulepszona?
No tak. Prawie perfekt.
Nie ma. Nie ma. Zrobi guziczek on-off i będzie mógł głos wyłączać w miarę potrzeby. Tu się taka refleksja nam nasunęła, obserwacyjna, że to, co tu widzimy w tej chwili zapewne, to to są oczywiście rzeczy odbudowane, zbudowane od zera, troszkę a la Disneyland, z tego powodu, że po prostu tu jak szukali, jak kopali tych antyków, szukali tego, no to musieli wyburzać tą starą, oryginalną tkankę miejską. Tak przypuszczam oczywiście. No i teraz odbudowali to oczywiście w stylu wiernym, zachowując wszystkie jakby elementy oryginalnej zabudowy, ale dzięki temu jest to świeże, nowe, zadbane. Nie widać jakichś właśnie gdzieś tam z tyłu wystających syfów, brudnych podwórek, sypiących się czegoś tam takiego, więc to na swój, na swój sposób jest bardzo fajne i urokliwe. Więc na pewno tutaj też godne przez to polecenia. Widzimy tutaj podwóreczko, prawda, też ładnie, czyściutko, elegancko. Tutaj coś się widzimy po prawo odkopuje, ale jak się odkopie, to pewnie też tu coś na tym miejscu postawią podobnego do tego, co będzie z całością dobrze harmonizować i tworzyć spójną jedność.
Tu się odkopuje.
I żeby nie było, że moje teorie są gołosłowne, to właśnie widzimy budynek, który tutaj się ładnie buduje w stylu zgodnym z otoczeniem. Tutaj, prawda, coś się kopie. Ja tutaj postaram się patrzeć. Nie wiem, co widać, bo nie widzę tego w tej chwili.
No widać, to co ten wykopki widać.
Zobaczymy potem, czy fundamenciki widać.
Fundamenciki widać, no ja widzę, no.
No.
Widzę tutaj.
No i tutaj z kolei widzimy dalszą część tej zabudowy. Więc ewidentnie jest pomysł kompleksowy na to, żeby tą tutaj starówkę pobudzić, rewitalizować i w przyszłości zrobić z tego takie miejsce bardziej turystyczno-kultowe dla odwiedzających zagranicznych, myślę głównie turystów. Jedziemy drogą Natana.
Mhm.
Natanek, jak rozumiem, miał zabawę, bo skakał przez te deski i dzięki temu się wkręcił w ten temat i o własnych nogach doszedł spod tej tam bramy w drodze powrotnej do przystanku autobusowego, jak rozumiem, tutaj przy szlabanie
Mhm. Kawał drogi.
Odgradzającym miasto od tej części antycznej. Więc tu powinni jakąś taką tablicę pamiątkową strzelić na tą okoliczność zarządcy tego obiektu historycznego. Zjeżdżamy w związku z tym na drogę D sześćset pięćdziesiąt pięć, tego już nie mylę. Na konie w tej chwili się będziemy kierowali. Czekaj, czy tutaj chyba, ale nie, chyba nie, nie właśnie źle.
No tak. Chyba nie. No właśnie.
Za szybko to skręcił tatuś, bo tam, tak, oczywiście.
Ale to...
No zaraz tam wrócimy.